Dzień dobry, witaj Jolu, bardzo dziękuję, że zgodziłaś się przyjąć zaproszenie. Powiedz proszę na początek kilka słów o sobie.
Dzień dobry. Jestem nauczycielką języka polskiego w szkole podstawowej we Wrześciu. Jestem logopedą, jestem terapeutą pedagogicznym, no i generalnie zajmuję się pracą, zajmowałam się wcześniej pracą z dziećmi ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi w różnych działaniach terapeutycznych. Byłam diagnostą, pedagogiem, no a od września, od tego roku szkolnego wróciłam po bardzo długiej przerwie do szkoły, właśnie jako nauczycielka języka polskiego w klasach czwartych.
Kobieta orkiestra, <laughs> wielu zajęć.
Tak.
I co cię skłoniło do tego, żeby studiować gry i grywalizację w edukacji? A skąd taki pomysł?
Ja zawsze z dziećmi na zajęciach terapeutycznych w coś grałam. Bardzo lubię w ogóle gry jako takie i przez gry też zawsze mogłam nawiązać lepszy kontakt z dzieckiem i też doprowadzić do tego, żeby dziecko z tych zajęć wychodziło z jakimś efektem. Taką jedną z zasad zajęć logopedycznych jest to, że dziecko powinno z każdych zajęć wyjść z jakąś nową umiejętnością. Przez gry łatwiej to było przeprowadzić. I kiedy zdecydowałam się na to, żeby wrócić do szkoły, to nie ukrywam, było to dla mnie bardzo dużym wyzwaniem właśnie dlatego, że ta moja przerwa w nauczaniu była tak długa. I szukałam różnych takich ciekawych propozycji i rozwiązań.
Mhm.
Kiedy trafiłam na wasz kierunek, ja wcześniej znałam wasze webinary. Niektóre sobie zdążyłam przedstudiować, bardzo długą listę mam jeszcze taką, które mam do przesłuchania. To nie ukrywam, że sam pomysł na ten kierunek mnie zainteresował, bo ja to po prostu lubię. Ale z drugiej strony się zastanawiałam, czy mi to jeszcze będzie potrzebne, bo ja jestem już raczej w wieku emerytalnym, no zdecydowanie jestem w wieku emerytalnym i jeszcze przede mną kilka lat pracy, ale z drugiej strony pokusa była tak silna, że właśnie zadzwoniłam i zaczęłam o to pytać.
Mhm.
I z pewnymi wątpliwościami, z dosyć dużymi wątpliwościami zdecydowałam się, że jednak podejmę ten kierunek. Ale się zdecydowałam, tak, mimo wątpliwości.
A jakie to były wątpliwości? No właśnie, a jakie to były wątpliwości? Co cię
Czy mi to będzie potrzebne? Czy ja jeszcze po prostu to wykorzystam? To była chyba jedna z głównych wątpliwości, bo ja raczej nie planowałam więcej form doskonalących.
Mhm.
Raczej szukając nowych rozwiązań, mniej myślałam o tym, żeby podejmować jeszcze studia podyplomowe. Zresztą kiedy się przyznaję, że kończę studia podyplomowe i niedługo będę miała obronę pracy dyplomowej, no to budzi to pewne zdziwienie, a ja już się zapisałam u Was na następne studia podyplomowe, co budzi jeszcze większe zdziwienie, ale już wiem po prostu, kto to będzie prowadził, dlatego tym razem nie wahałam się ani chwili.
I stąd, czy ja po prostu, czy mi się jeszcze chce, to chyba była taka jedna z takich głównych wątpliwości. Pokusa okazała się silniejsza.
I okazało się, że nie tylko się chce, ale chce się już skutecznie, tak? <laughs> Nawet na dłużej.
Zdecydowanie, zdecydowanie tak. I ja poznałam tak fajnych ludzi, byłam w tak fajnej grupie pań, dziewczyn, które no każda z nich po prostu coś innego pokazuje, coś innego, z czymś innym przyszła. No to była bardzo mała, ale bardzo zróżnicowana grupa bardzo fajnych osób.
Bardzo się cieszę, że tak mówisz. Jakbyś miała spojrzeć na swój rozwój w kwestii wiedzy, kompetencji, to z czego najbardziej skorzystałaś?
Oj, ze wszystkiego. To znaczy, to jest tak, moje pojęcie o grywalizacji i o grach w ogóle jako takich teraz, a wcześniej, no to są dwie zupełnie różne płaszczyzny. To znaczy, ja zupełnie inaczej patrzę w tej chwili na gry i grywalizację. Mi się wreszcie wyjaśniło, rozjaśniło, czym jest grywalizacja jako taka. I w miarę upływu czasu, właściwie po każdych zajęciach, po każdym zjeździe coś nowego wprowadzałam u siebie na lekcjach. Natomiast po tym, kiedy mi się złożyło, chyba po szóstym zjeździe to w całość, kiedy miałyśmy zajęcia z Joasią Cichocką, i wtedy wprowadziłam grywalizację jako pewien eksperyment u siebie w klasie. Po prostu przećwiczyłam to ze swoją, początek grywalizacji ze swoją klasą. Wiem, co mi się sprawdziło, wiem, co mi się nie sprawdziło, wiem, co będę chciała zmienić. I już dzieci wiedzą, bo mnie o to pytają, czy będziemy też to robić w przyszłym roku. Ja mówiłam, że tak, ale w trochę innej formie. Także ja w przyszłym roku grywalizuję język polski w klasie piątej, być może w klasie szóstej i nie wiem jeszcze, jakie klasy mi dyrektor przydzieli oprócz mojej piątej klasy, ale ze wszystkimi klasami, które będę uczyła, na pewno będę grywalizować. Jestem zakochana w grywalizacji. Po prostu pierwsza lekcja, kiedy wprowadziłam dzieciom eliksiry i mówiłam o eliksirach i o tym, co będziemy robić, to było coś niesamowitego, bo ja wyszłam z klasy z takim bananem na twarzy, że wszyscy wiedzieli, że coś się dzieje, a w momencie, kiedy się po szkole rozniosło, że są jakieś eliksiry, że tutaj coś innego, że jak dzieci zaczęły ze sobą wymieniać, mówić, ty masz taki, ty masz inny, to wiadomo było, że coś się dzieje.
<laughs>
Także no, ja łyknęłam bakcyla bardzo.
Wow. Jest jeszcze jakiś obszar? Bo i robiliście i planszówki, i terenowe gry, escape'y, karcianki.
Ale to się wszystko ze sobą wiąże. To znaczy, to się wszystko ze sobą wiąże, bo te wszystkie elementy w jakiś sposób pojawiają się na lekcjach. No moje dzieci są zakochane w blukecie.
który chyba jedna z naszych koleżanek nam sprzedała, ale zarówno karcianki, jak i planszówki, jak i gry terenowe. No, zachwycił mnie Piotrek Basiński z grami terenowymi. Ja mam zamiar w czasie wakacji zrobić questa związanego z historią szkoły i w naszym rejonie i to będzie taki quest, który będzie jakby na okoliczność 80-lecia szkoły, które w przyszłym roku szkolnym będziemy obchodzić. Już mamy na przyszły rok zaplanowany dzień z grami. To jest z kolei pomysł, który nam Monika Szulkowska sprzedała. Także to wszystko po prostu, co się pojawiało w różnych formach, u mnie się pojawiało również na zajęciach. To są pomysły kupione, znaczy to jest tak, tego wszystkiego jest ogrom.
Niesamowite. Jak...
Znaczy to jest tak, że tego materiału, który my mamy do przeanalizowania, przetrawienia, przerobienia jest bardzo dużo. Niektóre treści, nie ukrywam, są trudne, bo zanim do mnie dotarło, czym jest mechanika, dynamika, komponenty gry, zanim się to wszystko zaczęło składać, to trochę to czasu zajęło. Poskładało mi się właśnie na zajęciach u Joasi, kiedy zobaczyłyśmy w praktyce, jak ona zgrywalizowała swój przedmiot i nagle wszystko wskoczyło w swoje miejsce. To tak jak też miałyśmy zajęcia z Minecrafta. Ja pierwszy raz miałam do czynienia właściwie z Minecraftem, ale już mi chodzi po głowie też myśl, żeby to zrobić w ramach innowacji, czyli jakieś dodatkowe zajęcia z Minecraftem, chociaż ostatnio też mi chodzi po głowie pomysł, żeby w momencie, kiedy wprowadzę jako lekturę opowieści z Narnii, to będzie początek grywalizacji w klasie piątej. Jakimś elementem zdoblanym były jakieś przygotowane klocki z Minecrafta i na przykład dzieci w Minecrafcie będą budować świat z Narnii. To jest na razie bardzo luźny, <laughs> bardzo luźny pomysł, ale takie różne rzeczy właśnie chodzą mi po głowie i myślę, że w wakacje będę miała takie no, dosyć twórcze, myśląc o tym, jak to zrobić na przyszły rok, bo już mniej więcej pewne pomysły są, ale muszę je sobie po prostu dobrze poukładać.
Ale jaki czas? Gdybyś miała coś przekazać, powiedzieć osobom, które się wahają, zastanawiają, czy podjąć studia podyplomowe z gier i grywalizacji, to co by to było?
Żeby się nie wahały, bo studia są bardzo fajne, poznaje się cudownych ludzi, wspaniałych wykładowców, pasjonatów. To były jedne z najlepszych studii, lepsze z najlepszych studiów, na których ja w ogóle byłam i wyniosłam z tego bardzo dużo. I to jest niezależnie od tego, w jakim jest się wieku, bo to jest i dla młodszych nauczycieli, i młodych stażem, i już doświadczonych, i dla takich, którzy no, chcą zrobić po prostu coś więcej, a przede wszystkim cieszyć się z tego, co robią. Ja jestem zafascynowana, pełna różnych pomysłów. Bardzo się cieszę, że trafiłam do Was na te studia. Idę na następne.
Bardzo dziękuję.